Witajcie ludzie, z tej strony HaperPl, a to jest specjalny odcinek świąteczny z The Fatality. Fatality, przywitaj się.
Cześć wszystkim.
No i będziemy grali jeden kontra jeden na mapie Castel Gandolfo. A przy okazji pokazuję wam pierwszy raz Assassin's Creed Revelations Multiplayer. Mam nadzieję, że wam się spodoba i zaczynamy.
Tak jest. Grasz błaznem?
Tak, tak. Dobra, ja cię atakuję.
No to spróbuj mnie znaleźć.
No to idę.
No, no, no.
No, gdzieś się ukryłaś. Ciekawe gdzie. O.
Jakiś błazen do mnie podchodzi. O, drugi.
Łops. Przynęta. Kurde, zwiewa mi.
Źle zrobiłem. To jest mój błąd.
Kurde. Miałem już naciskać. I mi zwiałeś.
Ty jesteś.
Lol, lol.
No nie no.
Znowu ucieka. Mam cię.
No nie. Powiedziałeś.
<laughs> I tak się gra, ludzie.
Teraz zobaczymy.
Co no? Aj! Za późno przycisnąłem.
Tak się gra, ludzie.
Oj.
Nie
Nie.
Co jest?
Który to ty? Który? Ten. Aha.
Tak.
Rozumiem. Jest. Ale lamie. No nie. Mam cię.
Aj. O, na razie prowadzę. Nie jest źle.
No. A ja mam 18 FPS-ów.
Ja 14.
Który to ty? Tu.
No nie wierzę. Nie, naprawdę.
Wiedziałem, po prostu wiedziałem. Oj, chyba to przegram.
Ale pierwszą rundę. Aj.
A, wygrywam.
Wiesz, schowania punktów dużo nie ma.
No. Szczególnie jak jest się samemu, prawda? No, nie jest źle. Uuu. Teraz chyba będzie prościej.
Kim ty grasz? A, już wiem. Renegatem. A i nie ulepszałeś tej postaci?
Czyli jak?
No wiesz, tam są te opcje ulepszania ustroju.
To? Tak, ale jakoś tak tego wziąłem. O, o, o. Aj.
Mam cię. Nara. Goni mnie.
I.
Gdzie ty jesteś? Ups. Ups, ups, ups. Nie.
Bum.
<laughs> Ładny. Oj. Nieźle mnie ściąłeś seryjnie. Dobra. Widzę cię.
Ajajaj.
KK Contract Lost. I to się nazywa akcja, ludzie.
Coś nie idzie mi.
No mi też. Gdzie ty ze mnie siedzisz? A, tu skubany się ukrył. No to cześć. Kurde.
Wierzę.
O. Abyś mnie teraz zabił, wiesz o tym? Jakbyś nie zmieniał profilu.
Wow, ale jest blisko. Nara. A, uciekaj. Gdzie ty jesteś? Chyba się do mnie zbliża. Upsi. Upsi. Fuck.
No, w końcu.
<laughs> No oczywiście. Musiał wyszydzić. <laughs> No, co jest? A, ludzie, jeżeli się podoba multiplayer, to oczywiście proszę napisać to w komentarzu. Jeżeli wam się nie podoba, też proszę napisać. A więc tak, teraz życzenia świąteczne. A więc wesołego jajeczka, dużo zdrowia, szczęścia, no i nie wiem, asasyna, niech ktoś nie ma.
No.
No,
I zapraszam oczywiście do gry, jeżeli ktoś jest chętny.
dokładnie.
Więc
A więc do zobaczenia.
no, do zobaczenia. Trzymajcie się.
Cześć.